Kolejna partia i kolejna obrona rosyjska. Oficjalnie apeluję o zmianę <laughs> repertuaru debiutowego. E, poszło tutaj skoczek B pięć. Nie, no naprawdę, już ma, mam dość, mam dość tych pozycji. No ale dla odmiany, oczywiście w meczu z Maghsoodloo e, naoglądaliśmy się e, wariantów z D cztery. Tutaj za to nastąpiło skoczek C trzy. E, skoczek C trzy na pierwszy rzut oka może wyglądać po prostu głupio, no bo jednak biały ma zdublowane piony i tak dalej. E, natomiast prawda jest taka, że biały y, rzeczywiście ma te zdublowane piony, ale nie jest to żaden problem, no bo czarny nie ma jak ich zaatakować, nie ma jak tego wykorzystać, a za to biały ma bardzo szybki rozwój, ponieważ goniec już teraz jest otwarty, może on wkraczać do akcji, a dodatkowo jak nastąpi długa roszada, no to jakaś tam presja po linii D może się pojawić, więc ma to naprawdę dużo sensu. W partii goniec C siedem, goniec E trzy, roszada, hetman D dwa, więc to bardzo klasyczne podejście. Duda natomiast za ten czas przestawia skoczka na F sześć. To jest ważne, warto to zapamiętać. Rzeczywiście ten skoczek ustawiony na F sześć jest najważniejszym obrońcą króla przy krótkiej roszadzie. On tutaj przede wszystkim punkt H siedem zabezpiecza, przydaje się też w działaniach w centrum szachownicy, więc krótko mówiąc warto tego skoczka na F sześć zachować. Natomiast z drugiej strony, jeżeli atakujemy, to warto tego delikwenta się pozbyć, między innymi dlatego często widzimy przy przeciwnych roszadach, że biały wali G cztery, G pięć, żeby tego delikwenta z F sześć się po prostu pozbyć. W partii biały goniec D trzy nastąpiło tutaj posunięcie C pięć ze strony Dudy, wieża E jeden, czyli figury białego się centralizują i goniec E sześć, więc wiadomo, o co chodzi. No i tutaj Caruana zdecydował się na posunięcie skoczek G pięć, które nie jest dokładne według Stockfisha, było już grywane. Chodzi tutaj wiadomo o co, żeby tym gońcem z E sześć się zainteresować, czyli mamy tutaj bardzo, bardzo klasyczny przykład takiego przygotowania debiutowego na najwyższym poziomie. I tutaj Caruana pokazał klasę. Po raz kolejny Jan Krzysztof Duda z problemami. Więc przygotowanie debiutowe na najwyższym poziomie, trzeba wybrać coś teoretycznie niepoprawnego, nieidealnego, ale żeby przeciwnik nie znał. No i tutaj Jan Krzysztof Duda z zimną krwią wybił na A dwa i tutaj Janek z całą pewnością zna jeszcze wariant, zagrał to bez zastanowienia. W partii B trzy, czyli klasyka, ten goniec w potrzasku.
No ale teraz A pięć i po król B dwa, A cztery. Więc to wszystko jest tutaj przygotowane, tak jak widzicie, genialny ruch. No faktycznie bardzo, bardzo ładne, żeby zbić tego piona, no bo jednak ryzykowne, ryzykowne, że można stracić tego gońca, no ale to wszystko było przygotowane w domu. Na czym tutaj polega zabawa? Chodzi o to, że jeżeli król zgarnie tego gońca z A dwa, no to tutaj inicjatywa czarnego jest po prostu nieziemska. No bo oczywiście ten król na linii A ustawiony, no jest po prostu źle ustawiony. Bicie na B trzy, jeżeli król odbija, no to hetman tutaj wkracza do akcji. Jeżeli król tak po prostu próbuje się tutaj chować, no to szach. I tak czy siak ten wjazd na A pięć tutaj po linii A się tutaj zawodnik nie obroni. Więc rzeczywiście bardzo, bardzo ładny wariant. Choć tutaj Duda się nie musiał wysilać, bo przygotowane to było. Wysilił się w domu. No i w partii bicie na C pięć, Janek po krótkim namyśle odbił, wybicie na E sześć, nastąpił tutaj wtrącony szach. No i właściwie w tym momencie Duda zaczął się realnie zastanawiać. <clears throat> I faktycznie trzeba powiedzieć, że przygotowanie Caruany było niesamowicie jadowite. Dlaczego? Ponieważ tutaj, tak jak widzicie po Stockfishu zresztą, pozycja Dudy jest dobra, tak? Obiektywnie się to wszystko trzyma, ale nie ma prostego planu. No trochę was tutaj oszukuję, bo jest prosty plan, ale on nie działa. Więc to jest pewna pułapka Caruany. Przykładowo, skoczek D pięć wygląda tutaj do bólu logicznie, żeby później zagrać goniec F sześć, no i atakować na C trzy, a co za tym idzie, atakować białego króla. No to wygląda tutaj cudownie, prawda? Natomiast problem jest taki, że hetman H pięć. Jeżeli tutaj nastąpi H sześć, no jeżeli nastąpi G sześć, to oczywiście wiadomo, natomiast H sześć też nie pomaga, bo goniec bije H sześć, no król czarnego totalnie goły, no i to jest po prostu pozamiatane. Jeżeli ten goniec tutaj pójdzie na F sześć z planem wybicia na C trzy, to w ogóle goniec bije G siedem, wygrywa, no i później wjazd na H siedem, czy to gońcem, czy hetmanem, no krótko mówiąc przewalone. Kluczowe jest to, że ta wieża w ogóle przeszkadza, no bo ten król nie ma którędy uciekać. Tak to gdyby nie ta wieża, zawsze byłoby pole F osiem, można by się tędy gdzieś do centrum, do centrum schować, gdzieś, gdzieś tutaj przebiec.
No, w partii Jan Krzysztof Duda zdecydował się po dwudziestominutowym zastanowieniu na wieża F D osiem, co sztokfiszowo nie jest idealnym posunięciem, ale wybiło oponenta z przygotowania. I to jest główny atut tego ruchu. No a plus jest taki, że w podob-, jeżeli zajdą podobne warianty, jak przed chwilą patrzyliśmy, no to często pole F osiem się przyda czarnemu królowi, żeby po prostu się ewakuować, żeby gdzieś przejść do centrum, do bezpieczeństwa. Więc sens tutaj jest duży. Pozycja, tak jak widzicie po Stockfishu, dalej grywalna, więc z praktycznego punktu widzenia to ja bym pytajnika temu ruchowi nie dawał. I tutaj w partii po też bardzo długim zastanowieniu Caruana zagrał goniec D dwa, goniec G pięć według Stockfishowego ma tutaj więcej sensu, no ale tutaj jakieś chore rzeczy się dzieją, jeśli mam być szczery, no bo trzeba tego króla chować, ta para gońców białego rzeczywiście bardzo aktywna, kurczę, no są, są problemy, realnie tutaj są problemy, no bo ciężko jest się zaktywizować, ten goniec rzeczywiście utrudnia nam życie, a bez czarnopolowego gońca na przekątnej H osiem A jeden, no to białego króla nie zamatujemy. Co ciekawe, ten pion za cztery zdrajca parszywy, gdyż tutaj po prostu nie mamy jak atakować po linii A. Nie mamy też jak tego piona się pozbyć, a chcielibyśmy. No i król białego po prostu całkowicie bezpiecznie sobie stoi na A jeden. A trzy z planem hetman B dwa mat oczywiście tutaj nie rozwiązuje problemów, no bo ta wieża zawsze wejdzie na B jeden, więc, więc tutaj żadnych kłopotów nie będzie. Natomiast w partii goniec D dwa i właśnie to jest idea Dudy, którą można tutaj zastosować, czyli skoczek D pięć, ponieważ teraz już zagranie hetman H pięć nie jest tak groźne jak wcześniej, ponieważ po H sześć goniec bije H sześć, goniec F sześć, goniec bije G siedem, w tej konfiguracji już nie wygrywa, ponieważ można zbić królem, no i tutaj schować się na F osiem, a wcześniej byłby to mat, gdyby wieża stała na F osiem, więc rzeczywiście idea Dudy perfekto tutaj zadziałała. Jeżeli chodzi o zdobywanie pionka, to też to nic białemu nie daje, no bo na koniec goniec idealnie się aktywizuje, no i piona C trzy nie ma jak obronić. Przykładowo, jeżeli król chciałby tutaj podejść do defensywy, no to nawet można go odciągnąć, dając szacha, i jeżeli on na upartego będzie chciał tego piona pilnować, no to tutaj <laughs> wiadomo, zaraz będzie jeszcze większy problem. Czyli ten pion z E sześć jest stracony, ale jeżeli przy okazji zdobywania tego piona biały wymieni hetmany, to czarny jest zadowolony.
No i tutaj w partii Caruana głowił się, głowił, głowił się, głowił, no i finalnie zagrał wieża B jeden. Bo ta wieża na D jeden była dosyć mało robotna, tak? No bo teoretycznie linia D otwarta, nie ma tutaj pionów, no wieża mogłaby kiedyś z niej skorzystać. No ale zanim wieża z tej linii skorzysta, to minie sto lat, te gońce póki co przeszkadzają, a na linii B, o dziwo, o dziwo tutaj może naprawdę całkiem nieźle atakować. No i teraz była trudna decyzja przed Caruaną, ponieważ jest możliwość zwiększania presji, a jest możliwość przejścia do lepszej końcówki, takiej z jadem. Jedno i drugie wygląda tutaj ciekawie. Caruana finalnie zdecydował się na przejście do końcówki. No i teraz wisi oczywiście ten pionek z B siedem, w związku z tym zostało zagrane B sześć. No i teraz problem w pozycji Dudy jest taki, że Duda nie skoordynował jeszcze swoich figur. Ponieważ no, struktura pionowa białego jest fatalna, więc jeżeli figury czarnego się zaktywizują, to rzeczywiście biały spada z rowerka. No ale póki co tylko skoczek jest aktywny. I tutaj problem Dudy jest taki, że posunięcie C cztery jest możliwe. No i tak, skoczkiem odejść nie można, no bo strata gońca, więc trzeba wtrącić szacha, król odchodzi, no i teraz wisi ten skoczek. Jeżeli skoczek odejdzie jakoś pasywnie, no to to jest po prostu mm, totalnie dramatyczna pozycja, no bo bicie na B sześć, e, zaraz tym pionem C pięć jeszcze biały się zainteresuje, no po prostu czarny nie ma się gdzie ruszać, nie ma absolutnie żadnej kontry. Więc Duda musiałby grać skoczek B cztery szach, no skoczka się trzeba pozbyć, więc dochodzimy finalnie do takiej pozycji. Biały ma tutaj piona więcej, natomiast czarny postawi sobie tego gońca na C pięć, zagra A trzy. Rzeczywiście jest pion w plecy, ale są różnopolowe gońce, więc to daje duże tendencje remisowe, daje duże szanse, żeby rzeczywiście to ustać. No ale z drugiej strony biały aktywizuje tego gońca na D pięć, jest pion przewagi, więc biały tymi pionami będzie zasuwał, kiedyś tutaj wolniaka na linii F wytworzy. No i tutaj są grube problemy po stronie Polaka. E, oczywiście mm, da się to ustać, ale trzeba się mocno wykazać.
No i tutaj wyglądało to wysoce groźnie, ale na nasze szczęście z jakiegoś niezrozumiałego dla mnie powodu Caruana nie chciał iść na te różnopolowe gońce. A to szokujące, no bo to jest taka pozycja, co wiecie, nie ma, nie da się przegrać, nie ma żadnego ryzyka, tylko po prostu biały bawi się za darmo, testuje sobie tego Dudę yy, i totalny luzik arbuzik. No a w partii nastąpiło goniec C cztery. No i jakby idea jest poniekąd groźna, no bo ten skoczek zostanie skasowany i goniec leci. No a też wisi tutaj w powietrzu dosyć nieprzyjemne związanie. No ale wszelkie tutaj kłopoty rozwiązuje posunięcie król F osiem. No wszelkie kłopoty to może za dużo powiedziane, bo jeszcze się tutaj dzieje, ale w tamtej końcówce byłoby po prostu znacznie, znacznie, znacznie ciężej. W partii wybicie na D pięć, wieża tutaj odbiła, goniec E trzy, goniec F sześć, czyli Janek oczywiście aktywizacja z presją na tego pionka C trzy. Wybicie na B sześć, goniec zbił na C trzy. No i teraz wieża czarnego z przyjemnością zameldowałaby się na polu D dwa, prawda? No bo piony białego są tragicznie z wieżow-, z wieżówkowego punktu widzenia ustawione, no bo wieża jak tylko wjedzie na drugą linię, no to dosłownie wszystkie te piony będzie sobie mogła po kolei konsumować. Więc Duda chciałby się tam dostać, tylko ten wredny goniec z E trzy przeszkadza, więc proste rozwiązanie, goniec D cztery. No i w partii nastąpiło wybicie, wieża E osiem, szach, król się chowa. No tutaj oczywiście piona nie należy bić, bo mat, więc trzeba zachować czujność. No i Duda zdecydował się na posunięcie H pięć. W partii wybicie na A cztery, wybicie na E trzy, wieża C cztery. Wiadomo na tego pionka, no ale Duda oczywiście kontruje, najlepszą obroną jest atak. No i tutaj finalnie się powymieniało. No i ten król białego jeszcze musi tutaj dobiec na drugą stronę szachownicy, no ale to nie jest żaden problem. No i finalnie partia zakończyła się remisem. Także muszę powiedzieć, że ja osobiście autentycznie mam dość. Autentycznie mam dość. Widzę, że Duda y, doktoryzuje się w tej obronie rosyjskiej. Rzeczywiście jest to katowane non-stop y, i faktycznie Duda y, niezłe wyniki tutaj kręci, y, ale po prostu jako kibic ileż można, ileż można. Jakaś obrona sycylijska, C pięć. Yy, dobra, już niech będzie ten Hiszpan, a nawet już w ostateczności niech będzie ten Caro-Kann, ale już obrony rosyjskiej autentycznie mam dość. Nie wiem jak wy.